Hej, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym odcinku z cyklu gry Swat cztery Syndykat, gra drużynowa. Moi drodzy, kolejny odcinek w zespole, który rozgrywamy. W tym odcinku rozgrywamy misję Drug Lab, czyli jest to misja z gry Swat cztery Syndicate, fabryka narkotyków, tak, jeśli mówimy tutaj o polskiej, o polskiej wersji tej mapy. Tak, w polskiej wersji jest ujęta fabryka narkotyków. Naszym celem jest zabezpieczenie całego budynku, tak, w którym odbywa się ta cała produkcja narkotyków. Musimy wszystkich aresztować i, moi drodzy, również zabezpieczyć cywilów. Podobnie jak to było w przypadku poprzednich gameplayów z gry drużynowej, podobnie w tym wypadku gramy zespoł, misję prowadzi lider. Liderem w tym wypadku jestem ja, tak. Rozgrywamy misję w ten sposób, że drużyna wykonuje polecenia lidera. Staramy się przede wszystkim wszelkimi możliwymi sposobami, granatami, C dwa zabezpieczyć wszystkie pomieszczenia i staramy się rozegrać tę misję tak, żeby jak najwięcej podejrzanych było aresztowanych i jak najmniej w tych podejrzanych było strat. Oczywiście podstawą jest też to, że wszystko staramy się wykonać całkowicie regulaminowo. Gramy w zespole sześciosobowym. W skład tego wchodzi gracz waleczny, po raz pierwszy gracz demon, gracz Kytan, Hutu i po raz pierwszy również w gameplayu drużynowym Orzeł, bo Orzeł już występował na moim kanale, ale występował w jednej z misji dodatkowych, kiedy graliśmy, rozgrywaliśmy misję na skany. Także moi drodzy, myślę, że jesteśmy gotowi. Podobnie jak to było w przypadku moich innych poprzednich gameplayów, podobnie jest w tym przypadku. Podczas rozgrywki nie komentuję wam akcji, wprowadzam was tylko do rozgrywki. Na samym końcu sobie jeszcze podsumujemy misję, natomiast w trakcie rozgrywki koncentrujemy się już typowo na misji, tak, bo wymaga, gra wymaga dużej koncentracji i w tym wypadku już wam nie będę całej akcji komentował, tylko po prostu przedstawiam wam suchy gameplay, jak cała misję, całą misję, cele całej misji realizujemy. Także my się jeszcze łączymy z chłopakami, zobaczymy, czy wszyscy są gotowi. Siemanko panowie, waleczny demon, Kytan, Huto, Orzeł, jesteście tam?
No jesteśmy.
No siema.
No cześć.
Cześć, no to co, zaczynamy?
O.
Zaczynamy. No to teraz tak, broń główna, P M dziewięć milimetrów, P M dziewięć milimetrów, pociski F M J, poboczny paralizator Cobra. Z taktycznego weźmiemy sobie dwa granaty błyskowo-hukowe, jeden gaz łzawiący, klin światłowód, z tym tylko, że Kytan, Orzeł weźmiecie zamiast gazu łzawiący granat kulkowy. Wyważenie C dwa, strzelba do wyważenia weźmie Orzeł. Ochrona hełm, kamizelka lekka. Kto ma wszystko, to jest gotowy.
I rozpoczynam akcję. Formacja będzie jedynka orzeł, dwójka kytan, trójka Hutu, czwórka waleczny, piątka demon. E, Jeszcze panowie zmieniamy sobie team od razu, team na czerwony. I działamy. Ustawienie formacją od strony prawej. Waleczny, wejdź sobie jeszcze na górę na te schody, zobacz jaka tam jest sytuacja za szybą. Za szybą nie powinni cię widzieć podejrzani, ale uważaj. E, Jedynka na drzwi, lustro. Waleczny tam powoli, spokojnie na górę. Orzeł raport.
Pomieszczenie typu prostokąt, na godzinie drugi suspekt, odległość cztery metry. I to wszystko.
Godzina druga, ale on jest tam za, za słupem czy przed słupem jeszcze?
Przed słupem.
Przed słupem, okej. Okay. Waleczny, do końca jak tam sytuacja?
Zauważyłem ten no, przeciwnika, znaczy suspekta.
Z zauważył cię, czy...
Nie, jest odwrócony do mnie tylko.
Okej, zeskanuj te wszystkie szyby do końca. E, Doklej się do drzwi i zwróć uwagę jeszcze, czy w szafie jest jakiś kontakt po prawej stronie. Do lewej, skanuj śmiało do lewej. Do lewej do drzwi, w kierunku drzwi. W kierunku drzwi zeskanuj.
Tak, wiem.
W szafie jakiś kontakt jest, czy jest czysto?
Czysto.
Okej, wróć się do nas. Powiedz mi jeszcze, ten suspekt jest dokładnie na której pozycji? Jak tam wejdziemy od strony prawej, on zauważy, czy nie? Do walecznego mówię.
Hmm. Będzie chyba was widział, bo patrzy prosto na drzwi.
Okej, dobra. Ustaw się za formacją. E, teraz tak, Demon, Flash, Hutu, Flash, odbezpieczacie. Demon od dolnej części na prawo, Hutu, Flash od y, środkowej części na prawo. Jeszcze leci mój granatnik. Po granatniku orzeł dopiero wejście.
Get her open and clear it.
Proszę. Wejście. Zabezpieczamy podejrzany. Zabezpieczamy drzwi, osoby przy drzwiach lustro, osoby wolne zabezpieczają podejrzanych. Lustro, e, z, raport z lustra orzeł.
Civilian is ready for evac.
Czysto.
Team to T O C.
Kytan.
Suspect secure and ready for evac.
Moment.
Entry team to T O C. Suspect cuffed and ready to evacuate.
Ustawienie przy orle formacja z wyjątkiem Kytana.
Yy, suspect, godzina dwunasta przy ścianie. Tam odległość pięć sześć metrów.
Waleczny zachodu. Ok, dobra, wejście.
Open and clear. Move when ready.
Wasza grupa wejście, Kytan załóż clean na razie. On jest tam w kolejnym pomieszczeniu, czy on jest jeszcze w tym pomieszczeniu?
Yy, nie, jeszcze w tym.
Jeszcze w tym, ok. Uważajcie na lewą, bo tam po lewej stronie może być kontakt. Tam dość często jest patrol.
Roger.
Skan na prawo. Do rogu podchodzimy, ostatnia osoba blokuje drzwi po prawej, przedostatnia po lewej stronie. Dwójka z formacji flash na jeden od dolnej części godziny dwunastej trzydzieści na prawą stronę.
Wyszedł demon.
Krótki. trzy, dwa, jeden. Wasza trójka wchodzi. Lustro na drzwi Kytan, lustro na drzwi waleczny. Osłona schodów, skan na schody od razu, uwaga na górę. Może tam być kontakt, dość często chodzi. E, orzeł do osłony na razie, demon do drzwi, do drzwi, skan na lewo. Zabezpiecz drzwi, zlustruj te drzwi, raport waleczny. Przyjął raport Kytan.
E, ktoś jest na godzinie dziesiątej trzydzieści przy, za tymi krzakami. Na osiemdziesiąt procent jest to suspect, ale no pewny nie jestem.
E, cywila nie widać.
Nie.
Waleczny zakłada C dwa na drzwi Kytana. Podmieniam cię. C dwa wciskasz na zero i czyści się do końca.
Roger.
trzy, dwa, jeden, zero.
trzy, dwa, jeden, akcja.
Obchodzimy dookoła, zabezpieczamy podejrzanego. Demon raport.
Na jedenastej jest cywil, y, na dziesiątej trzydzieści jest suspect i gdzieś tak na dziewiątej na osiemdziesiąt procent jest S A S.
Entry team to T O C. Suspect cuffed and ready to evacuate.
E, na dziewiątej, on jest tam na samym końcu przy drzwiach?
Y, Na samym końcu w rogu pokoju.
Okej, a ten na dziesiątej odległość?
Mm, Gdzieś tak pięć metrów.
To jest C dwa czy nie?
Nie.
Dobra. E, orzeł bardziej się doklej do tego punktu. Czekaj chwilkę. O, doklej się tutaj na ten punkt, bardziej do lewej strony schodów.
Move.
E, reszta formacji ustawia się od lewej strony drzwi. A teraz zastanawiam się, bo tutaj mamy tak, tu mamy jeszcze gaz. W sumie waleczny, waleczny, hutu. Waleczny, przygotuj sobie flesza i z takiego szybkiego skanu podlecisz pod prawy róg i puścisz ten flash daleko na koniec na lewą stronę.
Move on in.
Tylko uważajcie, bo ten flash może nie siąść, tak? Może się odbić, więc tam jest, jeśli tam będzie drugi suspekt, to macie gorąco. I jeszcze krótki flash dwójka od dolnej części na lewo. Dwójka ma? Hutu nie masz.
Nie mam.
E, podmiana hutu z Kytanem. Kytan flash od dolnej części na lewą stronę i waleczny po tym flashu, ale po wybuchu dopiero. Jak wybuchnie pierwszy, szybko podlatujesz do prawej, flash daleko i dopiero wejście. Jeden drzwi, zero pierwszy flash i drugi już według e, rytmu. trzy, dwa, jeden, zero.
Drugi. Wejście. Zabezpieczamy drzwi. Nie wychylać się. Dobrze, lustro na drzwi, osoba przy drzwiach. E, tutaj reszta grupy zabezpiecza. Raport.
Entry team to T O C. Civilian ready to evacuate. Ready for evac. Entry team to T O C. Civilian ready to evacuate.
Um, a więc tak, suspect przy drzwiach na godzinie pierwszej, metr od drzwi i to tyle.
Uh, roger that. Trailer standing by.
Rozumiem, że przy twoich drzwiach, tak? Ten podejrzany.
Tak. Mhm.
Okej, dobra. E, Hutu zabezpieczasz drzwi, reszta się wraca. Ustawienie przy moich drzwiach od prawej.
Move up. Check the door.
E, w sumie podzielimy się na dwie grupy. Hutu właściwie załóż klin, zrobiłem to jeszcze inaczej. Załóż klin, dołącz do grupy. Tutaj przy moich drzwiach ustawi się Kytan, ustawi się e, Waleczny, Demon i e, w Hutu Kytan, Waleczny, Demon i Hutu wracacie się tam od strony drzwi sklinowanych przez Kytana. Od drugiej strony. Zlustrujcie tam te drzwi jeszcze raz. Kytan zlustruj jeszcze raz, zobacz, czy on zmieni pozycję, bo tu waleczny nikogo nie widział. Widać tu stąd, stąd tego podejrzanego, że jest czysto. Raport.
Y, Ja widzę suspekta w, mm, w tym przejściu o, po lewej i on jest stąd, jak patrzę, to jest na godzinie tak też dziesiątej trzydzieści.
Po prawej stronie nie widzisz.
Po prawej nikogo nie widzę, ale szafka to jest, więc może ktoś być.
Waleczny do Kytana dołącz. Waleczny do Kytana. Hutu, a nie wiesz, czy ten suspekt był w masce, czy w hełmie?
A, w masce.
Czy bez maski był?
Wyda- wydaje mi się, że w masce był.
W masce był, tak? Dobra. Waleczny przygotowuje sobie flesza. Flash leci twój od górnej części drzwi na prawą stronę. Staraj się jak największy kąt, nie jak najmniejszy, tylko jak największy. Eee, Kytan przyjmujesz prawą, waleczny przyjmujesz lewą. Tutaj z tej strony... E, w sumie nie demon. Ja puszczam jeszcze flesza daleko na dwunastą i jest wejście.
Zdjąć klin?
Powtórz.
Czy zdjąć klin?
E, tak, zdejmij clean. I teraz tak, na jeden drzwi, sprawdźcie jeszcze zamki dla pewności, żeby nie było faila. Na jeden drzwi, na zero flesze, po fleszach wejście. Dwa flesze lecą. E, Demon, w sumie weź przygotuj tego flesza, mimo wszystko, i flash od dolnej części, albo środkowej, jak ci będzie niewygodnie. Tylko troszeczkę do prawej bardziej, trochę do prawej. Okej, dobra. jeden, trzy, zero, flash. sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Do końca. Nie chcę się poddać podejrzany. Zabezpieczamy podejrzanych.
T O C, this is entry team.
Przechodzimy do orła, podchodzimy pod schody, ustawienie pełną formacją.
Suspect is secure and ready to evacuate.
Roger. Waiting for your all clear.
T O C, this is entry team. Suspect is secure and ready to evacuate.
Jedna osoba waleczny, wróć się na naszego escape'a, znaczy na respa i załóż clean.
Roger. Keep it up.
Ustawiają stronę lewej.
A gdzie dokładnie mam założyć clean?
Poczekaj, już ci powiem. Waleczny. Czekaj, wróćcie, wróćcie, wróćcie. Wróćcie. Na te drzwi. Tylko wejdź. O, właśnie. Załóż klinik. Grupa do góry. Orzeł wklejka do strony lewej na razie. Kytan do prawej strony. Osłona krzyżowa. Wyrównać ze sobą do barierki. Reszta grupy dołącza wymiennie. Waleczny dołączasz do grupy. Przejście na zero na swojej strony. trzy, dwa, jeden, zero. Lewa sto osiemdziesiąt, prawa dziewięćdziesiąt. Prawa cztery metry przód, przed rogiem stop.
Drzwi otwarte.
Lewa dwa metry do przodu, nie wychylać się za róg. Tu są drzwi otwarte, tak?
Tak.
E, teraz tak, e, lekko do tyłu.
Yy, patrol. A nie, to jest cywil.
Cywil. E, lekko do tyłu. Demon do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu troszkę. Demon, e, gazik na jeden puścisz mi, na trzy wyciągasz, dwa zabezpieczasz, jeden puszczasz od tego punktu. E, dobijasz kytan, później jeszcze flash, albo w sumie flashem. Tam cywil krzyczy, tutaj jest tylko flash na jedynce.
Ty mi krzyczy.
Zmień się chód z orłem. Orzeł na szybki e, e, sygnał flash do lewej wnęki. Wychyl się lekko na prawy flash do lewej wnęki. E, polecisz obojętnie w jaki tak naprawdę punkt. E, z wnęką tam kuchni nie robicie, skanujecie, zabezpieczacie, ale tam będzie na pewno jakiś podejrzany. E, teraz tak, na razie dla demona. Odliczam, później dla orła. trzy, dwa, jeden. Cofnij się lekko, Kytan. Cofnij, cofnij, cofnij. Tak myślałem. Dobra, demon będziesz musiał wchodzić sam. Waleczny, pomóż demonowi. Pomóż demonowi. E, orzeł trzy. Stop, stop, stop jeszcze. dwa. jeden. Wchodzicie, zabezpieczyć drzwi.
Drzwi!
Zabez...
Korytarz do końca skanować?
E, nie, nie, nie. Tam tylko skan na lewo. A czy dwunastą do końca? Korytarz do końca zeskanuj. Zabezpieczam podejrzany. Ktoś zostawił pod... Dobra, okej. Kytan pilnuje. Zabezpiecz tego podejrzanego jeszcze waleczny. Tutaj ktoś był hutu?
Nie, czysto było.
Czysto było, okej. Tu jest do pomocy demon.
Roger that. Standing by for...
Puszczam wam jeden flash i po flashu wchodzicie. Uważajcie na lewą szafę.
Copy. Stay sharp.
Do końca. Zabezpieczam drzwi, dobra, bardzo ładnie. Demon lustro na drzwi zabezpiecza podejrzanego hutu. Z tamtej strony Kytan z lustru i drzwi.
Roger. Waiting.
Z tej strony orzeł e, lustro.
Roger that. Standing by for further reports.
Raport pierwszy demon.
Czysto.
E, orzeł.
Czysto.
Kytan.
Cywil jedenasta przy drzwiach kolejnych.
Okej, przyjął. Cała grupa się wraca do mnie. Ustawienie Kytan waleczny przy tych drzwiach, orzeł, e, orzeł i e, orzeł i, i, i demon przy tych drugich drzwiach.
Orzeł, no, Kytan, Kytan waleczny tutaj. Kytan waleczny przy tych.
Move up. Check the door.
No dalej, kazałeś tutaj.
Orzeł, demon tutaj.
Stack up and check the lock.
Okej, Hutu na razie zabezpieczy te drzwi tutaj i osłaniaj nam plecy.
Stack up on that door.
E, wejście z dwóch stron na... Chociaż w sumie to jeszcze można zlustrować. Dobra, orzeł z lustru i na razie grupa wejście zielone.
Open and clear. Go when ready.
Orzeł raport.
Czysto.
Okej, dla bezpieczeństwa jeszcze puszczam jednego flesza. E, lustro z tamtej strony Kytan. E, po fleszu wejście orzeł.
Get through there. Go.
Otwórz zamek, raport, Kytan.
T O C, this is entry team. Civilian is ready for evac.
Nikogo nie widzę.
Ustawienie od lewej strony.
Copy. Keep it up.
Check that room.
Macie zielone. Tutaj po fleszu wejście.
Get in there and clear.
Mamy zielone na wejście my?
Tak, macie zielone. A jednak był skubany. E, Okej, Hutu do... W sumie lustro Hutu.
T O C, this is entry team. Suspect cuffed and secure for transport.
Z tamtej strony demon, lustro na te drzwi.
Uh, copy. Continue mission.
Move up. Roger.
Raport Hutu.
Clear.
Na godzinie dwunastej suspect, dwa metry od drzwi i to tyle.
dwunasta, centralnie dwunasta.
No tak jedenasta pięćdziesiąt.
Okej, dobra. E, ustawienie od strony lewej. Kto ma jeszcze flash? Kytan. Kytan z Hutu, ustawienie od lewej. E, raport demon.
Czysto.
E, demon waleczny od prawej strony. Orzeł przejdź gdzieś do tej pozycji i na razie zostań na tej pozycji.
Move.
E, wejście na z dwu-, z dwóch stron, e, wejście z dwóch stron, odliczanie jedno, z tym tylko, że na jeden Kytan otwierasz drzwi i na zero puszczasz flasha na swoje. Na zero druga grupa. trzy. Kytan flash od dolnej części. dwa. jeden. E, otwórz zamek e, Hutu i zero, druga grupa. No druga grupa, hello. Demon. Ok, jeszcze raz. trzy, dwa, jeden. zero.
Clear. Clear.
Jeszcze. Uwaga, nie dostał. Dostał, dobra. Ok, teraz tak. E, waleczny ustawienie przy tych drzwiach z demonem.
Stack it up.
E, orzeł do przodu. Lustra na drzwi prawe.
Entry team to T O C.
Aha, wszystko mamy.
Suspect cuffed and ready to evacuate.
Ok, komplet. E, raporty, bronie szesnaście szesnaście komplet.
Roger. Waiting for your all clear.
Moi drodzy, kolejną misję nam się udało zrealizować. Jeśli chodzi o wynik tej misji, mamy wynik, tak, mamy wynik bardzo ładny. Mamy wynik sto na sto, mamy brak punktów karnych, wszyscy podejrzani zostali zatrzymani, aresztowani, także jak widzicie mamy zneutralizowanych zero, obezwładnionych zero, zatrzymanych mamy dwanaście. Gracz bez szwanku, nikt nie został ranny, nikt nie został e, zabity, tak, jeśli gramy oczywiście w kooperacji, dowody, raporty mamy zabezpieczone, także inaczej wynik wyjść nie mógł i powiem wam szczerze, że naprawdę ten wynik jest bardzo fajny. Jeśli gramy oczywiście zespołowo, to przede wszystkim celem naszym jest zabezpieczenie, aresztowanie jak największej ilości podejrzanych i to nam się, moi drodzy, w tej misji udało. Myślę, że było w porządku, jak najbardziej. Jeśli wam się odcinek podobał, subskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę. No i do usłyszenia w kolejnym gameplayu z cyklu gry Swat cztery, między innymi z cyklu e, też gameplayów drużynowych, które przed chwilą mieliście okazję oglądać. Także trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!